Cześć! Witam Was serdecznie w mojej małej kuchni i zapraszam na dzisiejszy film. Dzisiaj zrobię dla Was, na Wasze życzenie, białą kiełbasę na grilla. Kiełbasę grillową możemy nazwać każdą, którą grillujemy. Ale jak chcemy naprawdę zrobić sobie i zjeść prawdziwą kiełbasę grillową, to musimy spełnić dwa podstawowe warunki. Pierwszy warunek to odpowiedni dobór rodzaju mięsa i jakości mięsa. I drugi warunek, najważniejszy, to przyprawy, bo one nadadzą kiełbasce potem grillowanej, pieczonej na grillu całego tego kunsztu smaku i aromatu. No to zaczynamy. Ja do mojej kiełbasy grillowej dam łopatkę wieprzową, karczek wieprzowy i boczek. Najpierw zmielić trzeba mięso, a żeby je zmielić, to trzeba je pociąć na mniejsze kawałki, żeby zmieściły się do gardzieli naszej maszynki. Teraz całe mięso wrzucę do miski, wsypę wszystkie przyprawy i będę mieszał do równomiernego rozprowadzenia się wszystkich składników. Ale zanim to zrobię, to wypiję wasze zdrowie, moi drodzy widzowie. Wasze zdrowie.
To jedziemy. A to są przyprawy, które ja dam do mojej kiełbasy grillowej. Nadziewarka naładowana, jelito będzie zaraz założone, więc nadziewamy. Nadziewamy jelita wieprzowe cienkie. Wasze zdrowie.
I jak każda kiełbasa, tak również biała grillowa teraz powędruje na osadzanie. Na czas jednej godziny. Tylko nie chowiemy jej do lodówki. Niech się osadza w temperaturze otoczenia. Moja biała grillowa kiełbasa została już poddana obróbce termicznej, znaczy została sparzona. I teraz przekroję i spróbuję. I wam powiem, jak smakuje. Kochani, nic dodać, nic ująć. I nas zrobić i tak jeść. I tym miłym i smacznym akcentem kończę dzisiejszy film. Jak się film podobał, łapka w górę proszę i komentarz. A kto dzwoneczka nie nacisnął, to nie naciśnie dzwoneczek. I spotykamy się w następnym filmie. Cześć mili, moi mili.
Pa, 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 pa.